Ten ucieka. Boss.
No to dobra, jedziemy. Stunuję. Obalam.
Skały wam poszedł rzucić.
Ten tutaj do tego Magusa dawaj wszyscy.
Bije mnie boss.
Czemu? Bije z trzy komba.
Obalam. Stunuję drugiego.
Jak wstanie, to rzucę. Stunuję obu. Mam nadzieję przynajmniej.
Bombka.
Napierdzielać. Obalam. O kurwa.
Chyba odepnąłem.
Dobra, zajebana.
Będę fizycznie. Ja stunuję.
Kurde, wytrzymałki nic nie.
Bo jak boss bombę rzuca, to wypala.
Stun. Jaksik obalaj, kurwa.
Jak wstaną, to ja ich wywalę.
Trochę ci mogę zwrócić, ale to nie jakieś dużo nie będzie.
Obalam. Obalam, obalam.
Skały.
Bo
Boss, dobra. Stunuję.
to ja stunuję teraz. Albo i kurwa nie.
Chaos stand.
Chaos stan. Stunuję prawego.
Obalam. Zaraz mam stuna. A już nie.
Boss idzie wam skały rzucić chyba.
Jeba.
Poszedł.
Magus ten tutaj.
Bomba.
Stun.
Kurwa, jeszcze mi zajebał.
Obalam.
Stunuję. Jak wstanie, to stunuję. Stunuję kurwa.
Stun na jednego zrzucam, bo mnie tutaj już stargetował.
To fajne.
Obalam. A chyba nie mam już zasięgu do niego. Dawaj tego następnego, ja już pizgam w niego.
Bombka.
Skały.
Na taksa.
Obalam. Dobra.
Ciągnij go, ciągnij go stamtąd, bo ten splaszem zaraz przypierdoli wtedy.
Stun. Jak się obudzi, to stunuję.
Dobra.
Stunuję.
Potem, potem mój stun będzie. Mój, gdzie? Dobra, poszło.
Dawaj do środka. Obydwaj fizycznie.
Ej, ale takich numerów nie, nie róbcie, że wyciągacie mi ich. Idzie pierwszy stun. Obalam.
Jak wstaną, to ja obalam.
Obalam. Jeszcze raz żryj glebę, kurwa.
Dobra, do urny. No proszę, ćwiczenia, czynią cuda.
Pierwszy rzucam.
Rzucaj.
Idzie. Dobra, poszło.
Podpalone.
Nie mam nic wytrzymałości, kuźwa. Następny kropijca. A czemu wybijecie go teraz?
Idzie.
Rzucę.
Stoi.
Podpalone.
Następny Siren. Siren teraz rzucę.
Dobra.
I po tej bombie zbijamy.
Rzucam. Poszło.
Podpalone.
Zbijamy go teraz.
I
No zniknął.
Schował się, dobra.
Kurwa, no jak mamy bić, a on se znika.
Spierdolił mi.
Ja mam. Nie, odejdę, to ucieka.
Dobra.
No gadajcie.
Ja mam bossa. Dawaj jako tego bossa za mnie.
Kropijca ma.
Tego mopka bijemy.
Dobra, yy... Deruso, Deruso rzucasz.
Skały idzie rzucić. Dawać.
Stunuję mopka.
No nie poszło chyba.
Ja mam.
Ja nie mam.
Rzucę.
Rzucam.
Rzucaj.
O.
Dobra, podpalaj.
Podpalone. Teraz do dziury. Czy nie, tutaj jeszcze jest.
Znaczy tu w środku chyba jeszcze jedna jest, słuchaj.
Dobra, Morgemil, masz bombę?
Nie, przed chwilą rzuciłem.
Ja mam za dwadzieścia pięć sekund dopiero, słuchajcie.
Ja mam czterdzieści.
Ja mam, ale ja nie rzucę.
Lejemy.
Chyba że... A ja bym go zastunował? Nie da rady, nie?
No co, nikt bomby nie ma?
Dobra.
Ja mam, ale ja nie rzucę.
piętnaście sekund ja mam.
Lepiej go teraz bić i tyle, na jeden procent został tylko. No, ma siedemdziesiąt pięć.
Co z tego? Już się chował na siedemdziesiąt pięć, trzy dwie urny trzeba rozbić.
Masz już?
Kto ma bombę?
Jax, masz już?
Ja mam jeszcze pół minuty.
Ta, mam bombę.
No to do następnej urny go podprowadzę.
Dobra, dawaj.
Już tutaj, dawaj go.
Skały. No to dawać.
Idzie bomba.
Ja mam za pięć sekund bombę. Teraz do następnej urny rzucę.
Poszła.
Patrzaj sobie. Nic nie widzę.
I po tej bombie zbijamy.
Krwiopijca, następny teraz rzuciłeś?
Nie, no ja teraz rzucam.
No to dawaj.
Idzie. Stoi.
Teraz Siren i bijemy, tak?
Podpalone.
Nie, już trzeciej chyba nie, teraz bijemy.
Czy już bijemy?
Już zbijamy?
Teraz... A on będzie znikał chyba, nie?
Teraz bijamy.
Czy nie?
siedem procent jest na zbicie.
Po przy pięćdziesięciu.
Bomba. Skały.
Można go, można go teraz tunować na przykład? Samemu? Czy nie?
Nie, no bombką tylko.
Nie, nie idzie. Ale przede mnie, kurwa.
No tam są skały, no to tam nie stanę.
No ale to na bok można było, dobra.
I uważaj, tam odważny atak.
Ten co teraz idzie?
No bo on zadaje obrażenia. Jak jeszcze potem bombkę dostaniecie, to może być nieciekawie. Dobra, znika.
Dobra, znika.
Gadajcie z którymś od razu.
Ja mam. Ja mam.
Masz bossa?
Nie, czekaj, to jest mobek. Mobek.
Ja mój odejdzie.
Yy, stunuję. Dajcie je pod siebie, jakby dał radę.
To macie tego bossa, czy nie?
Gadaj, krwiopijca.
Ja pierdolę. Już wyleczył się piętnaście procent. Tak, ja mam, kurwa.
Tu jest przy wejściu.
Ile się wyleczył?
Jest.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć ma, tak? sześćdziesiąt pięć.
Sześć.
sześćdziesiąt pięć ma. Dobra, ja rzucam. Pod, podciągaj eku.
Zaciągaj, bo tu nie macie co z nim napierdalać.
Do środka, do dziury.
Tak, do środka. Ja też mam, bo to ty stunujesz, tak? Na, trz- na cztery urny tak idzie.
Jack.
Rzucam, poszło.
Odpalone.
Następny kropijca, dawaj go tutaj, do wprost.
I tutaj do środka na dół.
Tu trzeba było, dobra, albo tu. I potem tutaj. Dawaj go.
Idzie.
Teraz tu.
Odpalone.
Jeszcze dwie urny.
To ja teraz rzucam.
Co on kurwa stoi w miejscu pizda jebana?
No bo on rzuca skille swoje zajebiste.
Rzucaj, Siren, trochę odsuń się.
Nie rzucaj teraz, nie rzucaj teraz, bo skały poszedł rzucić.
Teraz się wróci.
Teraz rzucę.
Teraz rzucaj, rzucaj.
Rzucam. Poszła.
Dobra. I tutaj następny.
Nie, powinien dostać.
Nie, to...
Dawaj.
Tak, dobra, następna. Jeszcze jedną urnę zbijamy. I teraz po tej urnie napierdalamy.
Mhm.
I teraz.
Ja agruj go od razu.
Do dwudziestu pięciu.
Poszła moja. Skały.
Wprowadź go tam.
Skały tam są.
Misiek, zabij miśka.
Macie bomby jakieś? To rzućcie w niego bombą.
Odważny.
Rzucam.
dwadzieścia siedem procent.
Jeszcze jeden procent.
No już. Jest, dwadzieścia pięć.
Dobra. Teraz dwa mapki wejdą.
Dawać.
Stunuję.
Obala.
Do Magusa wszyscy. Tutaj jest magiczny, do magicznego wszyscy, bo rozjebany trash jest.
Dobra, poszedł stąd.
Stunuję.
Drugi.
Stunuję, jeszcze jednego.
Idź ktoś już gadaj.
Ja mam kurwa moba do bicia.
Mam bossa. Mam przy wyjściu.
Nie, ja mam bossa.
Jak to możliwe?
Ja mam bossa. Ty masz moba.
O kurwa. Dobra, pierwszy rzucam.
Mm, jeszcze tam jest...
Dawaj, dawaj, dawaj go.
Skały będą, skały będą.
Dobra. Gdzie go, gdzie go dasz?
Tam są trzy urny na końcu.
Na końcu jest jeszcze. Tutaj.
Dobra, to chodź. Rzucam.
Później ja rzucam.
Idzie. Poszło.
Podpalone.
Dobra, teraz następny tutaj.
Teraz ja rzucam.
Rzucaj.
Dawaj.
Idzie.
To ja następną.
Podpalone.
Żeby teraz można było go bić, kuźwa.
Teraz do ilu?
Czy możesz próbować, ale żeby ci się ten... Skały.
Skala.
Teraz do ilu procent?
Do zera.
Do zera już teraz, tak?
Dawać.
Rzucam!
Teraz go bijemy.
Ląd poszedł. Ja rzucę jak wstanie. Poszło.
Teraz ja rzucę.
Ja mam za minutę dopiero.
Skały będą.
Poszła.
Skały jeszcze rzucać.
Jeszcze nie ma Enrage'a.
Bombka.
Kurwa.
Skały.
Za, za czterdzieści pięć sekund. U mnie bomba. Pół minuty bomba. Yy, dwadzieścia sekund bomba u mnie.
Nie trzydzieści pięć.
piętnaście sekund bomba. osiem. Mam bombę rzucać?
Rzucę.
Rzucę.
Mhm.
Dobra, idzie.
Dawaj teraz, bo na skałę.
Dobra, idzie.
No to fajnie.
Skały rzucił. Kurwa.
trzy procent. Bijcie, bijcie, bijcie.
Bo tam skały są.
To z łuku nawet, nie wiem.
Ja go przysunę.
Dobra.
Dobra, jak na miśku jest to...
Bombę, bombę rzucajcie.
A nie mam. Ja mam za piętnaście sekund.
Bo, bombę. Ja się przeleguję na Hoxa. No. Well done.